Broken to horror z roku dwa tysiące szóstego, który polski tytuł ma nieco niepasujący, bo jest to W mroku zła. Jak sobie tak to przeczytałem, to totalnie co innego miałem w głowie. Po prostu ten tytuł daje zupełnie inne wyobrażenie, nawet takie bardziej coś paranormalnego mam wrażenie, że się kojarzy, a to Broken jako takie ala załamanie czy złamanie psychiczne, tutaj w tym wypadku by było, pasuje. Ale no okej, jest jak jest, w każdym razie pogadamy sobie dzisiaj ze spoilerami, ponieważ produkcja ta jest z roku dwa tysiące szóstego, więc ma już, słuchajcie, czternaście i cztery, no trochę lat ma, nie? Bo z osiemnaście, także intro i zapraszam. Na wstępie pragnę jeszcze podkreślić, że jest to materiał z dedykacją dla Kratosa, naszego kochanego, który co miesiąc sobie jakąś reckę tutaj wykupuje, także mm, buziaczki dla tego pana, dziękuję za wsparcie, no i w tym miesiącu podesłał mi właśnie Broken, także lecimy, słuchajcie, i od razu zaznaczę dwie rzeczy. Po pierwsze, jest to produkcja wielkobrytyjska, co kompletnie niczego nie <laughs> zmienia, a druga sprawa, że jest to taki typowy torture, także jeżeli lubicie takie klimaty, to może cudem wam się to spodoba, niektórym przynajmniej. Mówię cudem, bo jest to bardzo tania i bardzo biedna i bardzo taka blada produkcja i wizualnie i w ogóle, jeżeli chodzi o jakiekolwiek aspekty filmowe. No a jeżeli bardziej lubicie jakieś klimaty paranormalne, a nie babę w lesie przykutą łańcuchem, to wątpię, że jest sens to oglądać. Ale spokojnie, nic się nie bójcie, ja wam powiem, co się wydarzyło. Otóż naszą główną bohaterką jest tutaj kobieta w średnim wieku, niech będzie, o imieniu Hope. Cóż za <laughs> ironiczne imię w tym wypadku, kiedy ona budzi się, słuchajcie, w trumnie z żyletką w sobie dosłownie zaszytą i musi się wydostać, oczywiście najpierw wydobywając z siebie to dziadostwo. No ale robi to i szybko się przekonuje, że została tak naprawdę uwięziona przez jakiegoś psychola, leśnego dziada, ale to nie Wardęga, trochę inaczej typ wygląda, nie ma dreadów. Natomiast od razu też zaznaczam, że nie pokażę wam tutaj wielu fragmentów, wręcz przeciwnie, bardzo mało, ponieważ jest tutaj naprawdę dużo takich mocnych scen, które na YouTubie po prostu nie przejdą, a jeszcze mogłoby nawet plus osiemnaście wpaść, to już w ogóle całkowicie będę materiał stracił jakikolwiek już i tak niski zasięg, także nie będę w większości pokazywał. Natomiast omówię bardzo pokrótce, ponieważ jest to film, który Bardzo mnie zmęczył, bardzo mnie wynudził, ponieważ pierwsza połowa nie dzieje się kompletnie nic, oprócz tego, że ona budzi się w trumnie i się wydostaje. Później jest przywiązana do drzewa i musi się znowu wydostać i tak on jej zaszywa coś w tym brzuchu i ona musi to wyjąć z siebie i tak w kółko. No, ja bym powiedział w ten sposób, to chyba też było dosyć podobne hasło reklamowe przy ludzkiej stonodze, ale taki medycznie niepoprawny horror, czyli prawdopodobnie gdyby to miało jakiekolwiek realia zachowane, to typiara zaraz by dostała zakażenia, jakieś gangreny, nie wiem, może by umarła zaraz za parę dni, ale jednak jest tutaj jeden taki pstryczek, że ten nasz <laughs> leśny psychol mówi, iż no patrzcie, tutaj cię leczę jakąś przyprawką, co rośnie w lesie. <laughs> Chyba oregano było w ogóle, czy coś takiego i że to ma jakieś tam właściwości, bla bla. Ja nie będę wnikał, czy to ma tutaj rację bytu, ale brzmi jak brzmi. Natomiast słuchajcie, rany cięte, które się zaszywa i to typ sam zaszywa w lesie jakąś tam nitką i później ona to rozcina i znowu i tak w kółko, wiecie, i różne tego typu jakieś rzeczy i smaczki, to mam wrażenie, że jednak leśny dziadek by mógł ją stracić szybciej. <laughs> Ale dobra, niech sobie już będzie jak jest. No i pierwsza połowa tak wygląda. Oprócz tego dowiadujemy się jeszcze, że ona ma córkę, więc oczywiście jest tutaj jakaś motywacja, żeby przeżyć i że też nie jest jedyną kobietą, którą on sobie tam poddaje tym torturom i psychicznym, i fizycznym. No, oczywiście nie każdy by wytrzymał, ale tutaj to dziecko jest motywacją i ona zakłada, że on to dziecko jej porwał. Ona nawet twierdzi, że to dziecko mógł zamordować, ale na sto procent tego nie wie, no bo skąd może być pewna? No i tak naprawdę musi się mierzyć, słuchajcie, z dylematami tutaj. Przede wszystkim tutaj takim chyba głównym celem tego naszego psychola jest to, żeby wychować ją, wytrenować na taką podobną samemu sobie. Mam wrażenie, że tak to tutaj miało być, bo on jej tam każe ogródek robić czy pielęgnować, że tam jakieś kwiatki zaczyna pielęgnować, że tu marcheweczka rośnie, w ogóle żarcie trzeba przygotowywać, no bo hej, babo, siedzisz w środku lasu, e, przykuta do drzewa, ogarniaj sobie karmę, myj gary jeszcze, tak każe jej myć gary, a nie, że tam on będzie latał i zdobywał pożywienie. Ale to jest taki typ, co żyje dosłownie jak w dżungli właśnie, nie? No dżungla to to nie jest bo las, ale drzewa też są i generalnie nie jest tak, że on tam chodzi do sklepu czy coś, tak sobie upoluje ptaka na przykład. Chociaż w pewnym momencie mówi, że znika na siedem dni. Nie wiem, czy tyle go nie było, ale jestem ciekaw, co on tam robił, może polował, nie wiem. W każdym razie bardzo dziwny typ i rzeczywiście niebezpieczny, ostry i no jak trzeba, to się w tańcu nie pierdzieli. Natomiast szczerze wam powiem, że dwa były takie momenty może w tym filmie, które mnie naprawdę bardziej zainteresowały. Pierwszym z nich było to, gdy nasza główna bohaterka ma szansę uciec, ale oczywiście się jej nie udaje, bo nieodpowiednio zraniła swojego oprawcę, dostaje później kijem w tył głowy, no i pada i znowu jest na nowo przywiązana. I drugi moment, gdzie razem z nią siedzi jeszcze taka młoda dziewczyna I tamta też ma możliwość uciec, ale zamiast tego gościa porządnie walnąć, porządnie go wręcz dobić, to oczywiście oni, wiecie jak to w tych horrorach, zawsze uderzą tam raz czy dwa, widzą, że gość jeszcze dobrze sobie radzi nawet i może zaraz wstać, ale nie, i ucieka w ten sposób. No on wybiega za nią, wiecie, z jakąś tam <laughs> strzelbą i w plery, no i później ją dobija. Także, kurde, naprawdę, jak już wiesz, że jest takie zagrożenie życia, tej młodej odciął wcześniej język, ale nie dziwię się, bo darła ryja przez dwa dni, siedziała i tak co to wyglądało? To, to chociażby w ramach zemsty mogła go tak walnąć, że na pewno by jej nie gonił. No ale nie, no tak nie było. <laughs> Słuchajcie, także no tego typu sytuacja. Natomiast poza tym, raz, że nuda, taki ciężkawy ten film, toporny, on jest też bardzo wizualnie, on jest bardzo dziwacznie kadrowany, słuchajcie. Nawet nie powiedziałbym, że amatorsko, tylko to jest coś takiego dziwacznego. Ja miałem wrażenie, jakbym oglądał jakiś dokument w telewizji. Bardzo, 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 słuchajcie, taki blady, tani, po prostu zwyczajny do granic możliwości wizualnie horror, który często daje albo prostego zooma o bohaterki twarz, czy coś tutaj zbliża na, na ciało ogólnie, albo tam niby coś z dalszego planu, ale to jest, słuchajcie, takie właśnie jakieś jakościowo też biedne, że ja miałem wrażenie, że oglądam jakiś taki, wiecie, budzisz się ósma rano albo tam dwudziesta trzecia, jakiś taki dokumencik za dwadzieścia dolarów na jakimś, nie wiem, T V cztery, T V Puls, Zoom T V czy cokolwiek innego to by było i no wiecie, nie mieli budżetu, puścili ich gdzieś tam w teren, zobacz jak jaszczurka biega w lesie. Nie jest to Discovery, nie jest to, słuchajcie, kozacki program o zwierzaczkach, tylko ten z niszowej jakiejś telewizji albo z niszowym gigabudżetem, gdzie kamerkę to kupiłeś wczoraj u wujka na weselu. No i tak to wyglądało. Mocno średnio się na to patrzy. Kolorystycznie też jest wręcz akolorowy, dosłownie taki blady, chociaż tutaj chyba chodziło o to, żeby zachować ten klimat takiego właśnie uwięzienia, porzucenia, wiecie, tej całej tortury leśnej. Tak mi się wydaje, ponieważ to jest takie szare blade, takie błotniste wręcz, ale w pewnym momencie, gdy jest jakaś nadzieja, gdy one siedzą tam we dwie uwięzione, ta bohaterka pielęgnuje ten ogródek, wiecie, kwiatki się pojawiają już kolorowe, to wtedy ten film na chwilę nabiera barw. Ale później znowu wraca do rzeczywistości, bo, bo ta rzeczywistość staje się ponownie szara. Więc może tutaj o to chodziło. Druga jeszcze, czy już nawet nie druga, ale kolejna gdzieś tam sprawa to to, że ja miałem problem, żeby jakkolwiek się utożsamić z którąś z postaci. No bo jeżeli mamy głównie dwie, gdzieś tam być może tą córkę w tle, ale jej nie pokazujemy, bo nawet nie wiemy, czy żyje. Ta druga dziewczyna, która jest więziona, jest na chwilę, więc ciężko z nią złapać jakąkolwiek sympatię, bo jest tam na ekranie może, nie wiem, piętnaście minut, może dwadzieścia, tak pi razy drzwi teraz mówię.
A jeżeli chodzi o naszą główną bohaterkę, no to albo jej kibicujemy, że ej, dowal mu, albo jest na tyle durna, że kibicujemy mordercy, że o, zabij ją, bo ona jest durna. I okej, mordercy nie kibicowałem, bo to z wyrol, to znaczy takich yy, cimci-rimciów sam z siebie się nie dopuszczał, ale ona go zbejtowała, bo chciała się w ten sposób jakoś wydostać i jej się udaje, ale właśnie wtedy on ją i tak powala, to co mówiłem, tym kijem w łeb, bo nie do końca dobrze go zraniła, żeby nie mógł uciec. Powiedział jej wcześniej nawet, jakby trzeba zranić kogoś, a ona i tak to zrobiła nieodpowiednio, no ale dobra, nie ma się też co dziwić. Nie wiedziała, no to nie jest jakimś, nie wiem, medykiem, że wie, gdzie zranić, żeby gościu nie biegał, chociaż powiedział jej, ale wiecie, to nadal nie jest jakaś ekspertka z zakresu biologii czy medycyny, no ale nieważne. Sęk w tym, że później, w drugiej połowie, już ciutkę bardziej na pewno jestem po jej stronie, na zasadzie ej, dowal mu, bo ten gość jest walnięty, tym bardziej jak odcina tamten jęzor, to już taki, hej, gościu, <laughs> nie no, weź go walnij porządnie, ale nie czuję emocji nadal w tym filmie, nie czuję sympatii, nie czuję przywiązania. Chociaż ciutkę zacząłem jej kibicować tak w ostatnim kwadransie, to chociaż tyle dobrze. Natomiast generalnie dosyć mocno neutralny byłem i dosyć obojętne mi to było też, także szkoda. Ale koniec końców, no jak się domyślacie, jest to film tego typu, gdzie zabili go i uciekł, więc ona się wydostaje. Tylko że dlatego, iż tamta młodsza uciekła i on niby ją docisnął, ale też przyszedł taki poobijany, już poraniony, a to nawet nie było najistotniejsze dla niego, tylko tutaj on je chciał, że tak powiem, hodować, pielęgnować, żeby one mu tutaj robiły, wiecie, leśną bazę, jak w foreście. A ta uciekając, ta, ta młodsza, popsuła mu te plany. I on po zamordowaniu jej przyszedł taki, nie, no, wszystko zepsuła, nie, to już nie będzie tak jak chciałem. Sam ze czterdzieści czy pięćdziesiąt dni ich je więziłem, bo tam jest napisane, że tam któryś dzień z rzędu, co chwilę. A nie, ona mi popsuła. I rzuca strzelbę, chociaż widzi, że ta druga też już się uwolniła, bo tam ta wcześniej jej kluczyk rzuciła. I mógłby teraz ją oczywiście znowu uwięzić, dalej ją tam pielęgnować. Albo po prostu zamordować, bo też się chciała przecież uwolnić, wiadomo, każdy by chciał. A on rzuca strzelbę i mówi, nie, walnij mnie, zabij mnie, skończmy to. I ona tak jeszcze ma chwilę zawahania, no bo wiecie, jednak ciężko tak kogoś zranić, ale w sumie pomyślała, co on zrobił i no i sam się poddał, więc tak naprawdę koniec końców ona go taką własną siłą nie powala, na zasadzie, że jej się udało go przechytrzyć, tylko bardziej trochę tamtej się udało przechytrzyć, ale jednocześnie straciła życie i ta na tym teraz skorzystała, ale z racji, że nie mogła uciec, bo on jej wcześniej złamał nogę, no to tak naprawdę tylko dlatego, że ten morderca się poddał, to ona tutaj wygrywa. No więc taka sytuacja. No tam nawet jak ze złamaną nogą, ale fajnie, bo przeżyła, tak? Także koniec końców trafia na pewną chatkę, puchatkę w lesie, taką drewnianą, zabitą dechami i się okazuje, o, ta córka tam siedzi. No nie spodziewałem się. Ale jeszcze jest pewien twist tutaj, ukryta dla niej niespodzianka, bo morderca to przewidział. Pewnie wiedział, że w razie gdyby ona się uwolniła, będzie tę córkę szukać, czy przypadkiem ją znajdzie, a jak znajdzie, to będzie chciała do tej chatki się oczywiście wbić przez drzwi, żeby ją uratować. No naturalna sprawa, każdy rodzic by tak zrobił. A tam była zamontowana pułapka, trochę jak w Pile, że jak drzwi wyważyła, to pff, coś ją, coś ją tam strzeliło po mordzie. I co prawda przeżyła, bo właśnie gdyby nie przeżyła, to by samo to dziecko zostało i ono jeszcze by widziało to, ta córka, i by było takie, o, to dosyć mocne zakończenie, tak sobie myślę. Ale ona wstaje, nie jest uśmiercona, traci wzrok, coś tam po prostu w nią wystrzeliło, nie wiem co dokładnie było, że traci wzrok i ma taką całą mordę jak Kruger, więc to też jest mocne, bo to dziecko to widzi i tak what the fuck, nie? A poza tym siedziała czterdzieści dni w jakiejś chatce w lesie. Wow, bo ją porwał jakiś typol, o co chodzi, wiecie, trauma do końca życia, wiadomo, ta dziewczynka miała z osiem, dziewięć, może dziesięć lat. A ta matka taka nie inaczej kończy. Mocniejsze było, gdyby zmarła pewnie i gdyby to dziecko tam samo zostało, to trochę mama Del Toro mi się kojarzy, że dziewczynki z lasu, nie? Ale tak też jest nieźle, chociaż to zakończenie uważam ostatecznie tak ciutkę na plus rzutuje, chociaż gdyby właśnie ona jednak nie przeżyła, pewnie byłoby troszkę mocniejsze, ale z drugiej strony po takim survivalu przetrwać z taką, a nie inną raną też ciężko, ale jednak to dziecko ma, więc w sumie spoko. To dziecko najważniejsze dla niej wiadomo, więc ostatecznie, słuchajcie, nudny, ale swoją robotę taką ala torturową robi nieźle, tylko że właśnie też operatorską, ale dobra, no to już ten budżet pietruszki, tej marchewki, co tam mieli w tym pseudo ogródku w lesie, dlatego naciąganie, ale postawię mu te pięć na dziesięć, niech będzie jako średni, ale naprawdę naciągane, no ciężko, ciężko mi się przez ten film szło, to półtorej godziny, a trochę przebrnąć musiałem i walczyć sam ze sobą, także ostatecznie tyle. Jeżeli ktoś z was widział, dzielcie się w komentarzach spostrzeżeniami, Kratos na pewno się podzieli chętnie opinią, no i co? A kto z was nie widział, to dajcie znać, czy może nadrobicie, czy jednak wystarczyło wam moje tutaj pierdololo spoilerowe. Kto z was dotrwał do końca, też zostawcie hashtag baba w lesie, <laughs> będzie dzisiaj pasowało. Dziękuję Kratosowi raz jeszcze. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach ode mnie. Jeżeli chodzi o ten film, to by było tyle. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia.
Monster kill. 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 Kill.